Uśmiechnięte twarze, rozmowy o sporcie, zdjęcia i autografy. W takiej atmosferze przebiegały spotkania w nowodębskich szkołach z Grzegorzem Sudołem, olimpijczykiem z Pekinu.
Nie mógł wystartować. No i niestety
Grześkowi towarzyszyli w wizytach chodziarze Artur Brzozowski i Rafał Fedaczyński. W zespole placówek oświatowych odbyło się spotkanie z najmłodszymi mieszkańcami miasta, uczniami podstawówki i gimnazjum. Dzieciaki pytały dosłownie o wszystko, czy ciężko jest być sportowcem, o czym myślą, gdy zaczyna im brakować sił, a także gdzie na trasie można zrobić siku. Olimpijczyk cierpliwie odpowiadał na wszystkie pytania, zarażając przybyłych pogodą ducha i sportową pasją.
W Pekinie w chodzie na 50 km wystartowaliśmy o godzinie 7:30 rano. Temperatura już wtedy wynosiła 19 stopni, wilgotność 97%. I praktycznie z każdą minutą ona rosła.
Dyrektor placówki Dariusz Siudem, dziękując olimpijczykom za przybycie, wyraził nadzieję, że młodzież pójdzie w ślady sportowców. Po skończonej prelekcji chodziarz z Nowej Dęby jeszcze przez długi czas nie mógł odpędzić się od fanów, którym z uśmiechem rozdawał autografy. Dla TV Dęby mówił Marek Ostapko.